Cześć drogi słuchaczu, witamy Ciebie w naszym podcaście Eteria Nieruchomości, w którym dzielimy się naszym doświadczeniem biznesowym i mówimy tylko o tym, co faktycznie działa oraz przynosi efekty. O inwestycjach, rozwoju i możliwościach w nieruchomościach. Jeżeli to Cię interesuje i chcesz od życia czegoś więcej, to jesteś we właściwym miejscu. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie 6 programów dla agencji nieruchomościowych. Jak uzyskać przewagę. Z tej strony Cezary Nocula i zapraszam Ciebie do wysłuchania. Żyjemy w XXI wieku i nowe technologie wgryzają się już właściwie w każdą branżę. No dzisiaj to już jakby jest normalne, że każdy, absolutnie każdy ma właściwie w firmie smartfony, komputery, różnego rodzaju serwery. No i też porobiło się masę, masę aplikacji, programów, stron, które ułatwiają nam wykonywanie pewnych czynności w danej branży. I tak też jest w branży nieruchomości. I dzisiaj opowiem o takich programikach, co dają nam troszkę jakby takiego dodatkowej mocy, przyspieszają pewne rzeczy albo ułatwiają, albo sprawiają, że po prostu robi się coś dużo, dużo wydajniej. No bo już nie żyjemy w czasach, gdy do skutecznego zarządzania wystarczył tylko papierowy kalendarz i kartka z notatnika. Teraz potrzebujemy czegoś więcej, czegoś lepszego, czegoś bardziej, bardziej sexy, czegoś, co działa dużo płynniej, lepiej i gdzie ta komunikacja jest dużo szybsza. A korzystanie z narzędzi dobrodziejstw XXI wieku, moim zdaniem, jeżeli ktoś nie zacznie z tego typu narzędzi korzystać, jakaś firma nie zacznie sobie wprowadzać jakichś CRM-ów, programów do zarządzania zadaniami, czy innego typu oprogramowania, co służy optymalizacji i ułatwieniu pracy współpracownikom, no to te firmy będą się powoli, powolutku po prostu zwijać. Po prostu zwijać, bo no jest to najzwyczajniej w świecie przewaga konkurencyjna. Też dla zwykłych inwestorów, którzy chcą kupić mieszkanie, to też dostęp do dodatkowego oprogramowania naprawdę ułatwia pracę i podejmowanie decyzji, tych właściwych, jak podejmować te właściwe decyzje. Także świat dla nas poniekąd wymusza zmiany i korzystanie z nowego. No i tutaj sobie pokrótce omówimy. I co tutaj z tymi narzędziami można robić, jakie to są narzędzia, jakie my wykorzystujemy w naszej firmie, w firmie inwestycyjnej, no i w czym to dane konkretne narzędzie nam pomaga. Wszystkie linki do tych narzędzi będziecie mieli w opisie tego podcastu. A teraz ruszamy. Pierwszym, właściwie może nie tyle narzędziem, ale stroną internetową, która wspomaga sprzedaż i dystrybucję naszych ofert na sprzedaż, jest MLS, czyli system wymiany ofert między biurami nieruchomości. Jest to system, gdzie są tam tylko i wyłącznie biura nieruchomości i często wstawiane są tam tak zwane surowe oferty, czyli ladem wystawimy to do internetu, Otodom, Gratka i te inne serwisy, no to często wstawiamy najpierw w te miejsce takie surowymi zdjęciami z telefonu, czy jakiś szybki taki opis, z tego względu, że tam inni pośrednicy też mają swoich klientów kupujących i bardzo często zaglądają do tego systemu, otrzymują powiadomienia, że coś takiego się wyświetliło, co spełnia wymagania ich klientom i mogą bardzo szybko tutaj nam przyjść ze swoim klientem i nawet nie wystawiając tego do internetu można takową ofertę sprzedać. Także jest to jakby dodatkowym kanałem dystrybucji oprócz standardowych portali, jeśli chodzi o sprzedaż przez internet. I z tego bardzo, bardzo często korzystamy. Też mamy jakieś transakcje z innymi biurami, także pomaga też nawiązywać relacje. Także jest to bardzo, bardzo fajne. Co jeszcze ważne w tym programie jest taka zasada, że każdy, kto wstawia do tego programu, no to może być oczywiste, to absolutnie musi współpracować z innym biurem nieruchomości. Tu ktoś się by mógł zastanawiać, a czemu by nie miał współpracować? No dlatego, że czasami biura nieruchomości nie chcą współpracować z inną agencją, no bo się boją, że nie wezmą prowizji od kupującego, no w sensie po prostu przeważnie jej nie wezmą, a ze sprzedającym mają podpisaną słabą umowę i no, po prostu nie otrzymają stosownego wynagrodzenia, dlatego nie chcą się dzielić, co oczywiście wpływa niekorzystnie na całą sprzedaż nieruchomości dla sprzedającego, bo blokuje jeden z kanałów sprzedażowych. Także MLS, system wymiany ofert, polecamy, korzystamy. Kolejnym programikiem, który jest absolutnym game changerem dla nas tego roku, jest to program do wyszukiwania ofert ze wszystkich portali nieruchomościowych. Z tego program tu konwertuje, zamiast przeglądać Otodomy, Gratki, OLX-y i te wszystkie inne serwisy, to mamy jeden programik, który skupia to wszystko w jednym.
Wszystko skupia w jednym i to jest o tyle, tyle piękne, że NBot, bo z tego aktualnie korzystamy, jest to stosunkowo nowy program przez bardzo fajnego, rzutkiego, młodego programistę zrobiony, który widać, że odczytał potrzebę rynku, bo tego typu programy naprawdę, no, aktualnie to moim zdaniem nie ma za bardzo konkurencji dla tego typu programu, z tego względu, że NBot w porównaniu do innych tego typu programów wyszukuje wszystkie ogłoszenia, jakie są na rynku, łącznie z ogłoszeniami innych biur nieruchomości. No i też, a inne programy tego typu dla biur nieruchomości niestety tej podstawowej moim zdaniem funkcji nie mają. Jeżeli mamy klienta kupującego, no to trzeba było przeglądać te oferty po prostu ręcznie na portalach. Tutaj mamy wszystko to w jednym programie. Też ten program ma funkcję, nazwijmy to CRM-u, gdzie możemy etapować dane ogłoszenie, czyli jeżeli mamy jakieś już wybrane ogłoszenie, z którym chcemy działać, dzwonić, umawiać się, to możemy to wrzucić i etapować, czyli załóżmy dzwonimy do jakiegoś ogłoszenia, mamy etap, że nawiązaliśmy kontakt, potem przerzucamy tę ofertę do kolejnego etapu, jesteśmy umówieni na spotkanie, no i potem jakby są dalsze te etapy, można sobie to ustawiać. No i też jedną z świetniejszych funkcji tego programu jest ustawienie powiadomień, czyli możemy sobie ustawić filtr, który nam filtruje dane nieruchomości w danej dzielnicy i wysyła nam automatycznie na maila powiadomienia, że załóżmy tego typu mieszkanie pojawiło się w okolicy, co moim zdaniem to mega, mega, mega ułatwia pracę, upraszcza w ogóle życie i jeżeli szukamy jakichś nieruchomości, to czasami wystarczy zrobić dwie rzeczy, po prostu przejrzeć, co jest na rynku, a jak tego nie ma, ustawiamy filtr i po prostu siedzimy i czekamy. I program nas poinformuje, kiedy jakaś nowa oferta pojawi się na rynku. Także po prostu perpetuum mobile. Można tam jeszcze wiele innych rzeczy robić, choćby edytować oferty, które są w internecie, wysyłać je do poszczególnych klientów ze zmienionym opisem. Także dużo, dużo opcji jest. Polecam się zapoznać, jeżeli tego jeszcze programu nie znacie. Link jest poniżej w opisie podcastu. Także tak. Punkt trzeci, program do podglądania cen transakcyjnych. Transakcyjnych, czyli takich, które realnie się sprzedały te nieruchomości. To jest z aktów notarialnych. To jest program bodajże od współtwórcą jest tam Daniel Siwiec, taki inwestor. Program nazywa się Investoro. Investoro. I co ważne, bo korzystaliśmy z różnych programów, które podglądają ceny transakcyjne i ten mnie osobiście najbardziej przekonał z tego względu, że ma się bardzo dużo odkryć w miesiącu, także to na nasze potrzeby jest wystarczające.
A stosunkowo inne programy to tam się płaci za każdym razem, za ileś tam odkryć. No i jest to jakby po prostu płatnościowo trochę niewygodne. Tu mamy abonament, płacimy z góry za rok i jest to w zupełności wystarczające. No i też pozwala odkryć, co też nie każde programy mają, ceny transakcyjne w mniejszych miastach, ponieważ w jakichś tam mniejszych wsiach, no to bywa tam jakby różnie z tymi cenami, czasami w ogóle oferty ciężko znaleźć. Ten program posiada naprawdę dużą, fajną bazę. No i to w przypadku, gdy kupujemy coś na flipa, kupujemy, sprzedajemy, to podejrzenie cen transakcyjnych naprawdę przyspiesza tutaj wycenę i też się tym jakby posiłkujemy jako jednym ze źródeł. Także fajna, fajna sprawa, polecamy. Kolejnym, nazwijmy to programikiem, bardziej stroną internetową, to nam pozwala troszkę w cudzysłowie oszukiwać system i sprawdzać sobie stan prawny gruntów. Przynajmniej to w Warszawie, myślę, że każde miasto ma. Musicie się poszukać na stronie gmin poszczególnych miast, tylko dużych miast, to raczej w małych miastach nie działa. W dużych miastach jest mapa stanu prawnego gruntów, czyli jeżeli kupujecie jakąś nieruchomość, gdzie właściciel nie wie do końca, czy te grunty są uregulowane, czy też nie, no to możemy sobie szybko na mapce to podejrzeć, jaki jest stan prawny gruntów, czy są już przekształcone, czy jest użytkowanie wieczyste, czy są tam różne jakieś tam babole i roszczenia osób trzecich, Żydów, czy kogoś tam. Także ta mapka, też podam link w opisie i mapka do sprawdzenia stanu gruntów jest dla nas bardzo regularnie korzystana. Z tego względu, że często, gęsto klienci po prostu nawet mieszkając gdzieś tam 20-30 lat, no nie wiedzą, jaki jest ten stan prawny gruntów jest. A czasami to bardzo przyspiesza sprawę, bo dzwonienie do spółdzielni się pytanie, no czasami te spółdzielnie jakby nie odbierają, czy potrzebujemy szybko informacji, nie wiem, po godzinie 17, no to też to tam już, <laughs> broń Boże, żadna pani ze spółdzielni nie siedzi po godzinie 18, to już jest zdecydowanie za długo. Także, a tak możemy sobie podejrzeć zawsze stan prawny gruntów, przynajmniej w Warszawie. Podam link do mapy gruntów w Warszawie, ale mówię, w innych miastach też na pewno sobie adekwatnego coś znajdziecie. Także przechodzimy do punktu kolejnego. Punkt piąty. Księgi wieczyste odkrywane po adresie. Jest taka magiczna stronka księgiwieczyste.pl, gdzie jeżeli mamy adres nieruchomości, możemy sobie sprawdzić numer księgi. I to jest dosyć zabawne, bo mamy RODO, mamy ochronę danych osobowych, a jeżeli znacie adres sąsiada kogokolwiek, czy sprzedający wam podaje adres nieruchomości, no to możemy <laughs> sprawdzić jego PESEL poprzez tą stronkę. No bo znając adres, odkrywamy sobie numer księgi, a w numerze księgi jest numer PESEL. Także odnośnie <laughs> RODO, no to taka jest ochrona. Jest to bardzo fajne narzędzie. My tego używamy, jeżeli czasami właściciel nam nie może znaleźć dokumentów, my potrzebujemy numer księgi, bo jest jakiś klient zainteresowany, albo kupujemy jakąś inwestycję, też tam właściciel się tam mota i numeru księgi jakby nie bardzo może znaleźć, czy czasami nie bardzo chce wysłać, bo się boi, bo nie wiem, bo albo ukradniemy mu te mieszkanie, bo coś tam, bo coś tam. Także jeżeli się boi, no to znając adres wyciągamy sobie to sami, sprawdzamy, no i w ten sposób po wpisaniu adresu wypluje wam numer księgi i to kosztuje tam chyba 30-40 zł za numer księgi wieczystej. My można wykupić jeszcze jakiś tam pakiet większy, tam 50-100 odkryć, jeżeli ktoś tego dużo potrzebuje, to jest chyba nielimitowane czasowo. My mamy taki pakiet wykupiony i to starcza naprawdę długo, no bo stosunkowo rzadko jakby z tego korzystamy raz na ileś tam nieruchomości, jak już jesteśmy naprawdę zainteresowani albo potrzebujemy po prostu na szybko coś sprawdzić. Także bardzo, bardzo przydatna stronka, moim zdaniem must have każdego, kto działa w branży bądź chce coś kupić. Szóstym programem, takim troszkę z innej beczki, ale bo można go wykorzystać do właściwie każdej branży, moim zdaniem jest to genialny, a mianowicie chodzi mi o taki program do zarządzania zadaniami, projektami. My korzystamy z tak zwanego ClickUpa. ClickUp jest to amerykański program, który sprostał naszym wymaganiom, które nie były małe, nie były łatwe, trywialne i porównaliśmy wszystkie inne tego typu programy, jak Asana, Monday czy inne tego typu. I ClickUp zdecydowanie wygrał. On ma naprawdę dużo, dużo opcji. My tam głównie używamy tego do wyznaczania zadań, zarządzania jakimiś projektami, czy jakiejś kooperacji w dziale wsparcia. I działa to naprawdę świetnie, jest to fajne, przejrzyste. Można ustawiać sobie deadline'y, priorytety, pisać do siebie, dawać sobie automaty, czy integrować z wieloma narzędziami takimi jak Google Kalendarz, Slack, Google Dysk, no czy wiele, wiele, wiele innych. Naprawdę narzędzie ma, myślę, że bardzo duże możliwości, jeżeli też macie Też nawet jak ktoś prywatnie potrzebuje czegoś do zarządzania zadaniami, to też bardzo to jest fajne, przejrzyste, ma aplikację na telefon, na komputer. Można też korzystać z tego z przeglądarki, także z wielu różnych płaszczyzn można sobie szybko jakieś zadanie wrzucić, no i potem ten program może Wam przypomnieć o tym zadaniu. Bądź mówię, nam się to mega, mega sprawdza, bo tego właśnie nam brakowało w kooperacji, jeżeli wyznaczyliśmy sobie stosownie zadania między sobą, no to ciężko było czasami do jakiegoś, nie wiem, zadania sprawdzić, na jakim jest etapie, bo wyśle ktoś do kogoś maila, ej, zrób to, tamto, sprawdź, to potem jak ktoś nie odpisze ze zrobionym zadaniem, no to jakby nic nie wiadomo. Tutaj jest to wszystko fajne, przejrzyste, każdy widzi to, co ma widzieć, bo można też ustawiać sobie różnego rodzaju dostępy. Także ClickUp, program do zarządzania zadaniami, też link będzie poniżej i myślę, że w biurze nieruchomości, nie wiem, czy robicie właśnie jakieś zadania, marketing, my usprawniamy sobie sprzedaż, usługi dla klientów, no to wszystko to robimy właśnie, komunikujemy się w tym programiku. Nam się już sprawdza to od chyba już rok z tego korzystamy i to naprawdę absolutny dla nas był taki game changer w firmie. Oszczędza mega dużo czasu, nerwów i no żadne zadanie właściwie się nie gubi, no bo jak je wrzucisz w task, no to one się po prostu nie gubi, chyba że ktoś przypadkiem je zamknie w jakiś tam sposób, czy gdzieś tam schowa. Moim zdaniem w każdej, absolutnie każdej firmie tego typu, może nawet niekoniecznie ten ClickUp, ale tego typu narzędzie powinno być, no bo to po prostu make life simple. Już mamy naszych 6 narzędzi, programików, które my osobiście wykorzystujemy w naszym biurze nieruchomości, w firmie inwestycyjnej CNIBUD do zarządzania, do działania, do kupowania, sprzedawania nieruchomości i które no naprawdę nam ułatwiają czasami pracę albo sprawiają, że w ogóle jest do zrobienia, tak? Na pewno co da, ogólnie jak patrzycie na dane narzędzie, no to na pewno ono musi coś wam dawać w firmie. Coś wam dawać w firmie. Na pewno jednym z takich rzeczy, który teraz można dużo zyskać, jest czas. Bo jak coś jest bardziej uporządkowane, no to szybciej to znajdziecie. Jak coś szybciej możecie jakby zrobić płacąc za to, no to czasami się opłaca po prostu za to najzwyczajniej się zapłacić. Większość tych narzędzi, co wymieniłem, jest płatna, ale jak się to przeliczy dokładnie na swój czas zaangażowany, jeżeli bez tego narzędzia byśmy mieli coś tam robić, to moim zdaniem to się kompletnie nie opłaca. Także czasami warto zapłacić więcej i po prostu więcej się na tym zyskuje. No kto oczywiście pracuje, tak? Jak ktoś nic nie robi i ma <laughs> masę programów, z których jakby połowy nie korzysta, no to może niekoniecznie jest to dobrym wyjściem, ale ten podcast wiem, że słuchają ludzie bardzo uczciwi, pracowici, pomysłowi, którzy chcą się rozwijać. Także myślę, że to coś każdy dla siebie znajdzie i być może wprowadzi. I mówię, linki do tego typu, do tych narzędzi będą na naszej stronie internetowej eteria.com.pl. I Was gorąco zachęcam do przetestowania, zobaczenia, bo większość tych, myślę, że wszystkie te narzędzia można przetestować za darmo, żeby zobaczyć, jak to może Wam polepszyć, lepszyć wasze życie, przyspieszyć, coś ułatwić. Nie mówię, że to są absolutnie najlepsze na świecie, ale no mówię, troszkę tych różnych programów jakby potestowaliśmy i te są jakby przez nas wybrane, także myślę, że warto tam choćby sprawdzić, jak to wygląda. A naszym słuchaczom, tobie, drogi słuchaczu, życzę dzisiaj, abyś korzystał z nowych technologii jak najszybciej, jak najczęściej i żeby to sprawiało, że twoje życie stawało się lepsze, łatwiejsze i przyjemniejsze. Tego tobie życzę. Trzymajcie się, moi drodzy. Jeżeli ktoś chce mieć ze mną kontakt, no to zapraszam na Facebook. Jestem na Facebooku, LinkedInie, czy piszcie na podcast@eteria.com.pl. Także bądźmy w kontakcie. Dzięki za wszystkie komentarze i wiadomości, jakie do mnie piszecie. Fajnie, że ten podcast wnosi wartość do życia tak wielu osobom. A ja co? Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pa!